Witamy wszystkich serdecznie. Niestety nie możemy w tym roku spotkać się na półkolonii w klubie Relax.
Więc my tym razem przyjdziemy do Was do domu.
Przez całe ferie widzimy się w sieci każdego dnia o godzinie dwunastej.
Zapraszamy na klubowego Facebooka, YouTube'a oraz stronę internetową Spółdzielni Mieszkaniowej w Śremie.
Przygotowaliśmy dla Was mnóstwo atrakcji.
No to hop, dzieci, wskakujemy do sieci.